Cześć, witam was w drugim odcinku z gry Postal 2. Zaczniemy sobie tam, gdzie skończyliśmy wczoraj. Mamy zadania wyspowiadać się, zdobyć podpis, oddać książkę i wziąć autograf. Zaczniemy może od książki, bo mamy widzę najbliżej tutaj. Zaczniemy sobie od książki. Ale po drodze możemy zbierać te petycje, tylko gdzie one były? O. Będziemy zbierać petycje po drodze.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
Dobra. Mamy już jeden podpis.
Dzięki. Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Próbujemy dalej.
Przykro mi.
Jaja se szmato robisz?
Tu się nie udało niestety.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Przykro mi.
W mordę.
Kolejny nie chce.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Przykro mi.
Jaja se szmato robisz?
Teraz nam widzę słabo tutaj idzie z tymi petycjami. Nikt nie chce jej podpisywać, niestety.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
O, dobra, udało się.
Dzięki.
Będziemy sobie szli w stronę księgarni, ale to jest w ogóle druga strona, musimy się cofnąć. I po drodze będziemy zbierać te podpisy.
Wal się na ryj. Wal się na ryj.
Hej!
Dobra, spróbujemy teraz z tym.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Może się uda.
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
O! Zarobiście.
Dzięki.
Dobra. Próbujemy tutaj dalej z kimś tu zagadać. Musimy iść tutaj. Dobra, próbujemy tę petycję zdobyć.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Przykro mi.
W mordę. Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
Dobra, udało się.
Dzięki.
A, i poszliśmy nie tutaj w ogóle, musimy się cofnąć jednak.
Jednokierunkowa!
Wal się na ryj.
I pójdziemy tutaj. Musimy iść. Dobra. Wczytało nas, możemy iść dalej. Cały czas prosto widzę. To jest chyba ten budynek przed nami, jak się nie mylę. Tak podejrzewam, ale nie jestem pewien. Znaczy tak. A tu musimy książkę odebrać, okej.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Przykro mi.
Jaja se szmato robisz?
Ona też nie chce podpisać, w dupie ma. Dobra, i tu musimy oddać gdzieś tą książkę, a w którym miejscu musimy ją oddać, to nie wiem.
Dobra. Gdzie teraz musimy iść? Lewo, prawo?
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
O, oni nie chcą podpisać. Idziemy tutaj.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Na pewno nie. Walnięty knurze.
Mhm.
Jaja se szmato robisz? Czy nie podpisalibyście tej petycji?
A on?
Przykro mi.
W mordę.
Idiota.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Przykro mi.
Jaja se szmato robisz?
Jezu. Nikt nie chce, dobra, trzeba poszukać, gdzie musimy oddać tę książkę. Pewnie nie ma w którym miejscu pokazane dokładnie. Musimy przejść wszystko.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Może on podpisze jeszcze?
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
O. Zarobiście, dobra.
Dzięki.
Gdzie tę książkę trzeba oddać? Nie mam pojęcia. Musimy poszukać ją. Gdzie trzeba to oddać, bo ja nie mam pojęcia. Tu też widzę, że nie, tu też nie. Tu też nie, ale pójdziemy jeszcze, może uda się podpis zdobyć.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Przykro mi.
W mordę. Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Ona chyba nie będzie chciała.
Na pewno nie, walnięty knurze.
Mhm.
Jaja se szmato robisz?
Ogólnie to jest petycja, aby... Mhm. O! Coś klikłem, przypadek. On podpisze?
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Ten policjant? Czy też nie ma ochoty?
Na pewno nie.
Jezus Maria.
Walnięty knurze.
W mordę.
Jednokierunkowa.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Podpisz to.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Przykro mi.
Mhm.
Jaja se szmato robisz?
Dobra. Biuro biblioteczne.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Proszę do mnie. Na pewno nie, walnięty knurze.
Heja.
W mordę.
Idzie w porządku.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Przykro mi. Czy to wszystko?
Tak.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
To będzie 20 zielonych. Przykro mi.
Proszę bardzo.
Jaja se szmato robisz?
Sam raz, dzięki.
Tu się nie udało. Może on chciał?
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Ej!
Zajeboza!
Przykro mi.
W mordę.
Ej!
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
I twoją matkę też.
Przykro mi.
Stupysk! Proszę do mnie.
Jaja se szmato robisz?
Wal się na ryj!
Cześć.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Siem. Czy to wszystko?
Przykro mi.
W mordę.
To będzie...
O, dobra. Udało się oddać książkę.
Mam nadzieję, że ta szmata doceni syf, w jaki się wpakowałem.
Jedną sprawę mamy załatwioną już. I to, jak zawsze muszą być problemy, widzę tutaj. I co tutaj będzie? Idzie szeryf chyba jakiś jest.
Nareszcie właściwy człowiek na właściwym miejscu.
Jednokierunkowa!
Przepraszam za spóźnienie, ktoś wysadził moje auto.
Spalmy jakieś książki.
<laughs> O nie. Nawet nie wiem, czy mam amunicję do broni, że nie tutaj nam się udało przeżyć to.
O, i wszystko się pali, dobra. Masakra. Ładuje się. Petycja. Mam coś z broni? A mam jakąś amunicję. Udało się.
Pewnie myślałeś, że dzisiaj nie umrzesz. Niespodzianka.
O Jezus. O nie. Mhm. Niestety umarliśmy, trzeba od nowa przejść, dobra. Jak tutaj przejść? Dobra, udało się. Może to trzeba górą jakoś wyjść? O. Dobra. Co oni mają za bronię? Pod czwórką nie ma nic. Okej, ja spokojnie, można przejść. Jezu, ile on ma tego życia? Pełno życia ma i... Coś mi się nie udaje tego przejść. No ale chyba powiem wam, że strasznie gra jest głośna, żeby sobie ściszyć potem przy montowaniu wam. O Jezus! Arab wyskoczył. Aha, idziemy dalej. Może tutaj? Aha, tutaj ani tu nie przejdę, ani tu nie przejdę. Tutaj, gdzie tu mamy iść? Tu nie przeskoczę. Też nie, może gdzieś w tym miejscu? Gdzie tu przejść? Oj. A tu może jakieś ukryte przejście albo coś? Też nie. Tu?
O, tak.
Tak, zrobię?
Uda się coś? A nie, nie mogę tu doskoczyć. Co ja tutaj mam zrobić z tym? A tu jakoś inaczej wygląda. Aha. To wygląda podejrzanie. Jest jak odsłonięte jakby szafka. No nie wiem, czy wszędzie jest. No tylko tutaj. To na pewno coś musi być. Jakąś książkę trzeba wysunąć? Co tu zrobiłem? Ani tu. Tu też nic nie ma. Dobra, ja się do was odezwę, jak już znajdę wyjście. Dobra, wracam do was po chwili. Znalazłem przejście. Trzeba było tutaj po tej belce, to trzeba przejść. I jesteśmy o tutaj. Nie wiem, czy tu. Teraz trzeba na dół skoczyć? Czy na dół? Nie, to może gdzieś tu. Tu? Dobra. O nie. Dobra, byśmy musieli coś zjeść szybko. Mamy strasznie...
Już mi lepiej.
Strasznie... Ue. Dobra. Udało się. Mamy jedzenie. Zjedzmy je.
O, ten szajs jednak działa.
Dobra. Chodź, o, strzelają do nas. Trzeba zabić, dobra. Chodźmy dalej. Zmienimy sobie na inną broń. I znowu, co tu dalej? Chcę iść tu? Dołem? Okej. Dobra, przychodził. A nie mam tego radaru.
A podobałoby ci się, gdyby to ciebie ktoś nazwał świrem?
Dobra. Aha, i nie mamy znowu amunicji. Jak stąd wyjść? Idziemy, idziemy i końca nie ma. O! Co za frajer, uciekam. No. Dobra, leży.
Pewnie myślałeś, że dzisiaj nie umrzesz. Niespodzianka. Och, a oto bilecik.
Ale mamy mało życia strasznie. O, tu widzimy gościa.
Oj chuj. Umarliśmy, kurwa. Wszystko od nowa, nie wierzę. Cała misja. Dobra. Tylko się napiję i idziemy dalej. Dobra. Dobra. Zginęła. Teraz pamiętam drogę jak iść przynajmniej, to nie zgubimy się, mam nadzieję. Łe. A, w takim momencie mi zmieniła broń, nie wierzę. Dobra.
Prawo zabraniało noszenia broni. To by się nie zdarzyło.
Tak mało już życia. Strasznie. Dobra. Mamy jedzenie, zjedz sobie.
Już mi lepiej.
O, kamizelka. Dobra, ona zginęła, a nie wziąłem tej kamizelki, to weźmy ją. I tutaj będzie, o. Dobra, mamy to. Przełączmy sobie może strzelbę. I chodźmy dalej. Chodźmy dalej. Musimy tutaj przejść, dobrze pamiętam. Okej, dobra. O Jezu. Mało, a mi... Dobra, znowu, o.
Miłego dnia.
Zjedzmy sobie znowu to.
O, ten szajs jednak działa.
Oj.
W mordę.
No. Ja bym sobie wziął teraz tą lepszą broń. Może weźmy te kawałek pizzy.
Bez dwóch zdań. Potrzebuję tego więcej.
I weźmy sobie tego. To było coś bardziej. Dobra. Udało się. Przejdźmy dalej. Tutaj będzie ten gościu z tymi mołotowami rzucał. O Jezus. Dobra. A nie mam amunicji w tym drugim? Nie mamy, niestety, dobra. Dobra.
Dobra, chodźmy dalej. Jezus. Oni z końca ich. Dobra. Leży. Przejdźmy dalej. Pewno nie koniec przeciwników. No właśnie, tak mówiłem. Dobra. Wyjście było chyba tu. Dobra. Udało nam się przejść pierwsze zadanie. O Jezus. Dobra. Schowajmy. O, dobra.
Nie możemy się po prostu dogadać? Chyba nie.
No właśnie.
Od teraz będę na nich uważał.
Dobra. Tą broń mi się przydało w ogóle. Petycję wyjmijmy. O, dobra. Spróbujmy to podpisy jeszcze zdobyć.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Przykro mi.
Jaja se szmato robisz?
A ty?
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Podpiszesz?
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
O, dobra.
Dzięki.
Następnie, gdzie tu musimy iść? Tego Gary'ego. Musimy się cofnąć trochę. Ale może on gdzieś tu się uda ten podpis zrobić ostatni jeszcze.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Przykro mi.
W mordę.
Dobra. Tutaj i w lewo następnie musimy iść, ok. Po drodze będziemy próbować ten podpis ostatni jeszcze zdobyć tej petycji. Powinno nam się udać.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Na pewno nie.
Aha. Dobra.
Walnięty knurze.
Jaja se szmato robisz? Czy nie podpisalibyście tej petycji?
A ty podpiszesz?
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
O, no i gitara. I koniec zadania. Dobra. Mamy podpisy.
No i z bani!
Teraz tak, został nam teraz... Będziemy chodzić z kastetami, myślę. Przełączmy na dłoń. Nadal prosto musimy iść, okej, dobra. Bo wydaje mi się, że musimy tam jest wejście, czyli musimy iść jeszcze prosto, dobra. Przejdźmy sobie dalej. Dobra.
Same chyba po lewo musimy iść. Tutaj powinniśmy przez tą tutaj galerii przejść. Mam nadzieję, że się uda. I... No musi się udać, bo tylko tu widać jest wejście, inaczej się nie da przejść. W poprzednim odcinku tutaj właśnie byliśmy. Walczyliśmy przeciwko grom. I trzeba cały czas tutaj prosto widzę iść.
Jednokierunkowa.
Won stąd, sierściuchu.
Wal się na ryj.
O Jezus! Tego pogięło? O kurde.
Leziesz, cioto!
Tu było już widziałem gdzieś. O nie. Ani apteczki, nic. Teraz nie wiem, czy ja tu mogę przejść w ogóle tak bezpiecznie sobie. Ale poszukajmy jakiejś apteczki albo coś. Mamy strasznie mało życia, a nawet nie mamy jak sobie tego życia tutaj widzę. Tu nie ma nic, dobra. Może tutaj będzie? Nożyczki, okej. Tu nożyczki. Dobra. Dobra. A, tu widzę są drzwi, dobra. Musimy tędy przejść raz. O! O Jezu. Ja to bym sobie zapisał chyba grę, wiecie? Tutaj. Umarli, albo coś za chwilę, nigdy nie wiadomo. No właśnie, o tym mówię.
Przepraszam.
Czy tam musimy iść tędy? Tak, okej, tędy. Tym tunelem musimy przejść. Mam strasznie mało życia, a nawet nie mam jak tutaj sobie się uleczyć za bardzo. Dobra. I tutaj na lewo musimy przejść. W tym miejscu jeszcze nie byliśmy, pierwszy raz jesteśmy. Ale możemy tam lepiej schować teraz jeszcze. Ale ja bym chciał może jakąś apteczkę tu gdzieś może znajdziemy albo coś. O!
Już mi lepiej.
Benzynę mamy. Pieniądze. Dobra, to przejdźmy dalej. Do tego Gary'ego, jak się nie mylę, to był tak Gary. Weźmy tylko od niego podpis. No, chyba jakiś komisariat, z tego co widzę.
Przejdziemy sobie dalej. O. Nie wiem, czy tu prosto teraz? Jak to szło? Centrum widzę gdzieś tutaj jest. Chyba tu jest centrum, się nie mylę. Nie wiem, czy tędy przejdziemy. Czy musimy iść jakimś wejściem? Czy tędy też nam uda się przejść? O, dobra. Mamy tutaj wejście do centrum handlowego. Dobra. Możemy iść dalej. Dalej iść o, tędy. Tędy idzie ten Gary. Ten Gary chyba będzie gdzieś na dole, chyba pamiętam. Ale dużo strasznie F3 jest trochę dobrze. Mogę zrobić jakoś?
A, już mi lepiej.
O.
Tak, tak! Wielki gość ze spluwą! <laughs>
Przejdźmy dalej. Nie komentuję tego. Gdzie jest ten Gary?
Proszę do mnie.
Tu chyba trzeba zejść jakoś na do tego Gary'ego, jak się nie mylę. Co to pokazuje mapa? Czy gdzieś trzeba byłoby tu w lewo chyba iść? Czy tu jest jakieś przejście? Jest przejście, dobra. Przejdźmy dalej. Wydaje mi się, że musimy iść tam. O, jest. Nawet mamy napis Gary.
Jednokierunkowa.
Czy my w ogóle idziemy dobrze? Czy my idziemy dobrze? Nie, my w ogóle idziemy gdzieś tam, gdzieś. To chyba musimy tu na górę wejść i jakoś tą górą przejść. Zaraz przejdziemy tą górą, tylko muszę tu jakoś przejść. Chyba tu. Co jest tutaj? Mhm. Super sklep. Myślę, że musimy jakoś przejść pewnie, bo tędy się nie dam, że drugą stroną. Tylko tam Gary'ego, on tam chyba jest w głąb gdzieś na centrum. To jest exit, pokazuje mi. Jak ja tam przejdę do Gary'ego? Tędy się nie da. Może tędy? Dobra, przejdźmy. Chyba tu, bo jest ekran wczytywania. To wydaje mi się, że to może być tutaj gdzieś w tym kierunku. Chyba dobrze idziemy. Dobra.
O. Dobra. I czyżby tym tunelem? Byśmy musieli przejść. Oj, dobra. A tutaj.
Wynocha już!
A coś.
Hej, ty!
O Jezu. O. Sprawa załatwiona. O. I tu jest ten Gary. O Jezu, ale kolejka to jest potworna. Dobra.
Co z tobą nie tak?
Mhm.
Następny. Ej.
Dobra, myślę, że sobie zakończymy już odcinek o tej misji i skończymy ją w kolejnym odcinku.
Wciąż tu jesteś?
Więc widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, na razie.
Następny.